No dzień dobry, witam Was w nowym odcinku. Słuchajcie, ja naprawdę nie wiem, ile lat trzeba nagrywać na kanale, na YouTubie, żeby nie popełniać najprostszych błędów. Mianowicie wzięłam aparat, wzięłam trzy baterie, nie wzięłam karty, więc nagrywam telefonem, ale mam nadzieję, że jakoś i tak Was zadowoli. Ja jestem w morzu i słuchajcie, powiedz, że jest wrzesień, nie mówiąc, że jest wrzesień. W plecaku mam kurtkę i szłam w stroju kąpielowym i w kurtce. W lesie dziwną sytuacją było to, że y, mam na sobie strój, a nad morzem dziwną sytuacją było to, że mam na sobie kurtkę. <laughs> My jesteśmy w wodzie, nad morzem, Piotr zbiera bursztyn, a ja cieszę się fantastycznym dniem. Jezu, trochę straszne. Ale właśnie wchodząc do glonów, czasami widzimy zdechłe ryby. To flądra, znana mi z talerza. Bardzo chciałabym w Krynicy wykorzystać patyki jako naturalną ozdobę. Jak wiecie, bardzo e, lubię to robić. Natomiast w ogóle nie mam pomysłu na patyk. On mi się tak strasznie podoba. Jest tak pięknie oszlifowany przez wodę. Jakoś brak pomysłu, więc jak macie jakiś pomysł, to dajcie znać w komentarzu. No, niezła akcja. My tu się cieszymy, że plaża prawie wolna od młodych ludzi, że tylko my jesteśmy tu jedyni młodzi, a tam chmara młodzieży. <laughs> Więc tak, ogólnie zupełnie inne morze, zupełnie inna plaża. Jest wrzesień, dziesiątego września, czy tam dziewiąty, i normalnie cicho, spokój, plaża prawie pusta. No, zupełnie inny klimat, mimo że gorąco, mimo że w sierpniu na plaży nie można by było postawić nogi. I ja kocham plażę i taką, i taką, wypełnioną ludźmi też uwielbiam. Bo ja się ogólnie cieszę, jak ludzie mogą korzystać, bo ja mogę korzystać na co dzień, więc ja sobie znajdę y, każdą pogodę, która mi odpowiada. Więc jak idę i rzeczywiście tych ludzi jest mnóstwo i oni się grzeją, to jestem szczęśliwa. A jak idę nad morze i mi jest wspaniale, bo jest zimno, deszczowo i widzę, że ludzie Marzną, to mi jest dobrze, ale myślę sobie o tych ludziach i jest mi tak przykro. Zbieracze. I jeden samotny zbieracz. Piotr, nauczony doświadczeniem innych ludzi, szuka takich plam. To się nazywa plamy. Plamy z glonem. Ja całe życie uciekałam od takich plam i byłam niezadowolona, jak je e, mijałam. Natomiast Piotr jest zachwycony, bo w glonie są bursztyny. Ale całe szczęście dla Piotra. Ja byłam e, i jestem nadal tą dziewczyną, która morze kocha całe. Całe bez wyjątku, no może z wyjątkiem zdechłych ryb. W każdym razie ja się kąpałam w glonie, przechodziłam przez ten glon, nie miałam z nim aż takiego wielkiego problemu, jak na przykład moje koleżanki, które przyjeżdżały do mnie na kilka dni na wakacje, one były takie glony, fu, fu, ja nie. Więc ja teraz też nie przeżywam, że muszę w glon wchodzić i spędzać czas z mężem. <laughs> No ale pomijając ten glon, to woda jest wspaniała, przejrzysta, widać stopy. To dużo, to ważne, to wspaniałe. Jaka malutka, piękna muszeleczka.
Do glonu.
Pytacie też, co będziemy robić z tym bursztynem. No i na razie plan jest taki, żeby zebrać bursztyn, taką ilość, żeby oplotło to moją szyję. Zobaczymy, czy się uda. Na razie mamy około dziesięć takich większych kawałków, więc to zdecydowanie za mało. Nas po prostu mega jara to, przede wszystkim Piotra, że się robi takie chore dystanse w ogóle, po piętnaście kilometrów i że to w ogóle nie boli. A zazwyczaj takie dystanse już bolą. Nad morzem nie bolą. Jestem w ogóle w trakcie wymyślania nowego odcinka, w którym chciałabym, żebyście mi pomogły. Mianowicie, jesiennie to wyszło super i w ogóle tam jest jeszcze dużo pomysłów, więc jesienią też z tego skorzystamy, ale zrobimy wersję letnią, czyli Instagram decyduje o moim ostatnim letnim vlogu. Ale że na Instagramie na razie nie ma zbyt dużo pomysłów, bo zadałam to o północy, to możecie też podzielić się swoimi pomysłami, co powinnam zrobić w takim ostatnim letnim dniu. Zostawiajcie komentarze, na pewno skorzystam. No piękne są te patyki. Piękne. Chciałabym mieć na nie jakiś pomysł, bo wsadzić po prostu do wazonu to nie. Chciałabym... Jejku, pewnie Piotr mógłby zrobić jakieś rzeźby, oczywiście znając jego umiejętności do wszystkiego. Piękne. A tu przy wodzie zobaczcie, jeden, drugi, no teraz jest wysyp, wysyp bursztynów, a to dopiero początek. Takich nie zbieramy, takie zostawiamy ludziom. O, patrzcie tu jaki spory. I tutaj, no po prostu tych bursztynów teraz to jest zatrzęsienie, takich malutkich, mnóstwo. I ja autentycznie do zeszłego roku myślałam, że tylko takie bursztyny są na plaży, że nie ma większych. I Piotr mnie autentycznie w tym roku absolutnie zaskoczył, bo też dostałam takie pytanie na Instagramie, O co chodzi w ogóle? Czy to jest jakiś rok po prostu wysypu bursztynu? Otóż nie. Bursztyn był zawsze. Tylko trzeba było go dostrzec, by go podnieść. <laughs> A my, no w ogóle, w ogóle nas to nie interesowało. Też yy, nie mieliśmy co robić z tym bursztynem. Muszelek też nie zbieraliśmy, więc ewentualnie z dziećmi muszelki właśnie do ozdób. Ale bursztyn zawsze był taki tyci, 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 taki paproszek. Yy, więc to nie chodzi o to. Więc to absolutnie nie jest nowość nad morzem, tylko dla nas to jest nowość. I zobaczcie, co roku się przyjeżdża. Co roku się myśli, że już się wszystko wie. A co roku wie się coraz więcej i coraz nowsze rzeczy. I życie zachwyca cały czas.
Ciężko.
A słuchajcie, te bursztynowe spacery Piotra to jest dla mnie taki dylemat, czy spędzać czas z mężem, który lubię i którego lubię i z którym chcę to robić, czy poświęcać czas na swoją pasję, czyli czytanie książek. I próbuję to łączyć. Czasami idę, czasami czytam. To też jest dobry taki moment na to, żebym mogła czytać, bo po prostu wtedy nie ma Piotra i mam czas. I wzięłam sobie dzisiaj na plażę książkę i mam w planach trochę ją poczytać. Jestem już na dziewięćdziesiątej stronie, więc nie jest źle. To jest taka połowa. Powiem wam, że genialna jest ta książka, genialna. Wiedziałam, że ta kobieta jest genialna, ale bałam się, że ta książka będzie jakaś taka, no nie wiem, infantylna, jakaś taka yy, w ogóle na przykład nie dla mnie i też taka, o nie, szczęście, wow, i właśnie, że szczęścia można się nauczyć, a ojej, ojej. Ja ogólnie wyznaję zasadę, że można się nauczyć, ale zawsze ta nauka będzie taka, no, taka sztuczna, bo jednak szczęście albo mamy w sobie, albo nie. Ale tu jest wspaniale to wszystko napisane. Tu są takie porady, tu są takie porady, ale też po prostu ta kobieta tak, ta kobieta w rozmowie dostaje dużo takich stereotypowych haseł o szczęściu i no walczy z nimi, nie? W sensie mówi, nie, tak nie jest. Tłumaczy taką esencję, taką prawdę. No cudowne, cudowne to jest. I mówi też o, mm, o szczęściu w kontekście tego, co się dzieje na świecie, czyli e, powodzie, katastrofy klimatyczne, wojny i wszystko, co się dzieje, co jest masakrą. Pięknie, pięknie. Ja po prostu polecam tę książkę, kupiłabym ją yy, Wielu osobom na święta albo bez okazji. Po prostu, jeżeli czujecie jakiś taki dyskomfort w sobie, jakiś taki smutek, coś takiego, że byłyście na przykład szczęśliwsze, nie wiecie, jak sobie z tym poradzić, to ta książka może pozwolić wam pomóc w poradzeniu sobie z zamartwianiem się przede wszystkim, bo to nie chodzi o to, żeby być permanentnie szczęśliwym. Po prostu pani Ewa wam teraz powie, jak być szczęśliwym. Nie, tu bardziej jest właśnie o tym, jak się nie zamartwiać. Jak sprawić, żeby się opłacało, właśnie, żeby robić to, co się opłaca, na zasadzie, że opłaca nam się po prostu być zadowolonym. No, no Boże, ja jestem taka zaopiekowana, bo często w tym naszym polskim świecie nie jestem zrozumiana, na zasadzie y, y, to szczęście na pewno jest nieprawdziwe. I tutaj właśnie jest mnóstwo, praktycznie same rzeczy, do których ja doszłam, do które ja tak w sensie doszłam, no, które ja mam w sobie od zawsze, naturalnie. I one są dla mnie tak kojące, że ja naprawdę y, to, co czuję, to, to naprawdę może być okej, nie? <laughs> Że to nie jest źle być zadowolonym, a czasami, czasami mam takie, takie poczucie, chociaż mam takie, no nie, no przecież super, ale no dlaczego tyle ludzi tego nie ma, a ja to mam, że to dziwne. Więc mam nadzieję, że po przeczytaniu tej książki wszyscy będziecie troszkę mniej się zamartwiać. Bardzo, bardzo polecam. Bardzo. Czyta się ją bardzo szybko, ale to, co mi się nie podoba, to tutaj jest po prostu, wiecie, jedna, dwie strony, jedna rozkładówka na jakieś tutaj graficzki, takie bez sensu. Potem mnóstwo stron na takie cytaty. Yy, I po prostu ta książka mogłaby być, no błagam, mogłaby być dużo krótsza, a jest taka, no rozwleczona, nie? Że ja wiem, bo byłam na warsztatach, na których było o tym, jak właśnie sprawić, żeby książkę można było opylić za dużo pieniędzy, gdzie jest mało słów. I ta treść jest doskonała i ja chciałabym, w sensie gdybym kupowała książki, zapłacić uczciwe pieniądze za nią, no ale wiem, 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 że nawet nie wiem, ile ona kosztuje, ale no wiem, że ona by była dwa razy krótsza i uważam, że dwa razy cieńsza nadal oczywiście miałaby tę samą wartość i super, no ale wiem, że to są takie zapychacze. Ach, ach, no to mnie irytuje. No ale wiele osób prawdopodobnie nie. I jeszcze na sam koniec przypomnę wam ten piękny wiersz. A ja teraz uciekam do męża.
<laughs> No. A pokaż, jak się huśtasz. Pokaż. <laughs> Zrób mostek. <laughs> Jest. No daj, huśtnij się.
Mogło być wspaniale.
<laughs> Huśtnij się.
No nie mogę.
<laughs> Dawaj. <laughs> Jak dzieciaczek.
No.
Wow. <laughs> Jejku. Eee.
No słuchajcie, ja już jestem w domu z trzy godziny, więc w końcu mogę się do Was odezwać na aparacie prawilnie, normalnie, tak jak y, powinno się to robić. I chodziliśmy ponad cztery godziny i ja jestem tak wymęczona, niesamowite, a dodatkowo dzisiaj było malutko bursztynu, jak na cztery godziny łażenia. Znaleźliśmy tak ogromny bursztyn, najpiękniejszy jaki znaleźliśmy. Ja go specjalnie odłożyłam do torebki w takie miejsce, żeby nic się nie stało i go zgubiliśmy. Musiał w którymś momencie wypaść. Po prostu było nam tak smutno, jak wracaliśmy do domu. No to już był największy i najpiękniejszy nasz bursztyn. No ale też mamy coś takiego, że trudno. To jest natura, oddaliśmy to naturze, nic nas to nie kosztowało. Trochę przykro, wiadomo, no bo chodziło się cztery godziny, no ale fajne jest to, że ten bursztyn to jest tylko taki pretekst do tych spacerów, że oczywiście, że robi się to po to, ale jest tak, tak dużo dodatkowych przyjemności związanych yy, właśnie z szukaniem bursztynu, że w ogóle wiecie, gdyby to było coś tak męczącego i niewdzięcznego, to by było smutno. A tak, to jest takie ale lipa, no ale trudno. Dzisiaj nawet się wykąpaliśmy, słuchajcie, było tak pięknie, tak dziko, tak ciepło, tak słonecznie, no po prostu cudowny dzień. Co prawda ten film na pewno wyszedł krótki, bo nie dość, że nie wzięłam karty do aparatu, to rozładował mi się mój telefon, telefon rozładował się <laughs> telefon Piotra, więc ewidentnie świat nie chciał, żebyśmy dzisiaj nagrywali, ale ja się nie poddałam, dodam to, co nagraliśmy, więc dzisiaj króciutki film. Temat bursztynu nie został jeszcze wykorzystany w pełni, więc nie wiem, czy w tym roku, ale na pewno jeszcze się tu pojawi. Dajcie znać, jak Wam się dzisiejszy dzień ze mną podobał. A ja tymczasem ściskam Was serdecznie, idę chyba w kimę. Widzimy się już bardzo niedługo. Pa!